Siemano banany, ja jestem PRZEMX0 i witam was już ponownie, tak, wróciłem po długim nienagrywaniu do nagrywania. A dlaczegoż to nie było? Pewnie niektórzy się zastanawiają, bo niektórzy pewnie nie mają Facebooka albo po prostu jeszcze nie dołączyli do żadnej z grup, znaczy do żadnej z grup, do grupy na Facebooku albo też nie lajkują fanpage'a. Dlaczego mnie nie było? Dlatego, że po prostu byłem chory, no kaszlałem, no tak trochę głupio nagrywać z kaszlem, co nie? Ale teraz już prawie wszystko przeszło, <clears throat> jeszcze ten kaszel troszeczkę minimalnie się utrzymuje, ale już można co nieco nagrać. No i dobra, myślę, że sobie rozpoczniemy trzecią noc i zaczynamy. No i pozwólcie, że was też troszeczkę opierdzielę za to, co robiliście pod ostatnim odcinkiem. A otóż zamknij ryj. Zamknij ryj. Dobrze. I otóż chodzi mi o to, że po prostu spoilerowaliście mi, tak. Spoilery to jest coś, czego no, nie oszukujmy się, za bardzo nie lubię tego, tak. Ponieważ lubię nagrywać gry, które po prostu nie wiem, co się będzie działo. Dobra, jest tutaj. Dajmy go tutaj, do dziesiątki. Gdzie on zwiał? Gdzie on zwiał? O ty mendo ty! O ty, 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 ty! Wracaj, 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 wracaj! Wracaj, dobra. Trzeba go od razu tutaj na dziesiątkę dać. Zamknęliśmy tutaj szyb wentylacyjny. To jest mój sposób, tak. Tak, już, już spieprzaj, spieprzaj. Masz tutaj wracać. Audio error, dobrze. Teraz musimy wykorzystać to, że jest on tam. Musimy to wykorzystać. Bo innej opcji nie mamy, nawet jakbyśmy nie zrestartowali tego. Kurde, szybko, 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 szybko. Jesteś tu? Dobra, akurat chyba zwiał, no to możemy go wrócić na szczęście. Okej. Dobra, ziomuś. Dobra, ziomuś, bierzemy cię do dziesiątki. A, nie dokończyłem z tymi... <clears throat> z tym spoilerami. Błagam was, jak będę chciał jakiś spoiler odnośnie jak przejść jaką noc, czy odnośnie, no nie tylko... Kuźwa, no. Dobra, tu go weźmiemy. Żeby wiedzieć, że się tak szybko nie przemieści. Ja was poproszę, jak czegoś nie będę umiał przejść na przykład. Tak, ja was poproszę. Błagam was, ale nie spoilerujcie mi, co się będzie działo w tej nocy, co się będzie działo w tamtej nocy, bo to trochę, no, lipa jest, no. Po prostu potem mi się nie chce nagrywać, bo już wiem, co będzie się działo, no. A tak to przynajmniej nie wiem. On idzie wentylacjami, dziad. Więc trzeba szybko zrestartować wentylację.
Już! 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 Świetnie! Dobrze, że jesteś tu. O! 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 Gdzie tu idziesz? On tu idzie wentylacją, ja to wiem. Albo tu. Albo tu. Słyszałem go w wentylacji, na szczęście zamknąłem wentylację. Zamknąłem, tak, zamknąłem, zamknąłem, zamkłem. Wracaj tu, no błagam cię, no nie rób se jaj, no. Gdzie on jest? O ty mendo, ty! O ty mendo! Tak szybko? Tak szybko? On tutaj jest! I wącha mi tyłek. No, cześć, siema, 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 ziomek, no. To już nie było się czego bać po prostu, nie? Game over, game over, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Co tam pies? Gdzie on jest? O, dawaj mnie, ja chcę to przejść. <coughs> Zapraszam, zapraszam, zapraszam do dziewiątki. Tak, oczywiście witamy, witamy w naszym domku strachu. <laughs> Spróbujemy pana tutaj przestraszyć. Zapraszamy tutaj, teraz do pokoju obok. Tutaj mamy wyjście. Jeśli pan sobie chce wyjść, to bardzo proszę, bo ja pana tutaj za bardzo nie chcę, nie chcę za bardzo, żeby pan tutaj był. I gdzie pan spieprza? Wracać mi tu. I tak, jeszcze raz wypróbujemy mój sposób, czyli zamykamy tutaj ventilation i po prostu go ciągle zwabiamy do dziesiątki. Co chwilę do dziesiątki go zwabiamy, wtedy będzie najdalej ode mnie, będzie miał najdłuższą drogę do przebycia do mnie. O, to, nie dam się tak. Ja pilnuję tutaj tego ziomka. Spieprzaj mi stamtąd, Freddy, ja cię znam, ty mi zaraz wyskoczysz na łeb, ale spokojnie. No, idziesz, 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 Freddy, tak? No to cześć, cześć, idź sobie, no, masz rację. Nie chcę cię widzieć, no, kurwa. Dobra, wiadomo, że on tutaj jest. Nie, Freddy, błagam cię! Freddy, Freddy, nie rób tego, nie, nie, nie radzę, naprawdę, no nie, no zwołam armię bananów, no i będziesz miał przerąbane, no. Wentylację? Wentylację? Wentylacja się zepsuła, idzie tędy, idzie! Szybko, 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 szybko. O, ty mendo, ty mendo! Spróbujemy to, spróbujemy włączyć go, odstraszyć, spróbujemy. Chodź tu, chodź tu, błagam, błagam, przyjdź tu, błagam, błagam, audio error.
Chcesz pysk?
Idź stąd.
Nie cwelo.
Idź stąd, chcesz znowu walkę na wzrok?
A chcesz znowu wylizać mi pałę?
Dobra, i tak przegram, dobrze, dobrze, dobrze. No pieprzyć to. Uuuu! Jak się boję, naprawdę, o. Normalnie, hu, hu, hu. Po raz kolejny przechodzimy tą samą noc, bądźcie. No nareszcie dotarliśmy do tej godziny drugiej, bez jakichkolwiek przeszkód. Myślę, że teraz też nic się za bardzo nie będzie działo, jak sobie kamerki zrestartujemy. Zaraz pewnie wentylacja padnie, bo jakże nie inaczej, niech sobie przejdzie wentylacją, tak? Gra ma rację. O, te! Chodź. Dobra, idzie. Tu kurde error. Wszystko. O, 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 o. Jak zapieprza już? Jak zapieprza już? Szybko, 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 szybko! Go! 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 Jest! Nie macie! Jest zamknięte, zamknięte, zamknięte! Uff, nie ma przejścia. Nie ma! Dobrze. Dobrze, proszę państwa, jakoś tam go... Chodź, no chodź, no nie bądź taki, chodź. Chodź! Znowu tędy, a widzicie, a jednak tędy sobie przychodzi, co? Mhm. Zamknięte, bitch. Zamknięte. Wiesz, co znaczy zamknięte? To, że idzie tam. Kto tam idzie? Freddy idzie. Dobra, jesteś tutaj. Jest godzina 4, proszę państwa. Proszę państwa, już tak blisko. Trzeba go od razu zwołać, jak tylko ucieknie. Żeby nie, nam się gdzieś nie poczuł. Dobra, stój sobie tutaj, tak. To jest dobra dla ciebie pozycja, naprawdę. Może znowu raczysz wejść sobie do wentylacji. Dobra, szybko, szybko, teraz tu! Tu znowu! Okej. Ciekawe, czy jakbym osobno restartował te systemy, czy by mi zeszło krócej niż wszystkie restartuję? Niż kiedy wszystkie restartuję. Ciekawe. Dobra, ty jesteś ciągle tutaj, wentylacje ciągle są zamknięte. Godzina 5! Godzina 5! Czy wy to obczajacie? Godzina 5! Błagam cię, nie odchodź stąd, błagam. Chodź tutaj, błagam. Jest, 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 jest. Cześć. Godzina 5. Módlmy się teraz, módlmy się, kochani. Módlmy się o to. Chodź tutaj, nigdzie, nie uciekaj nigdzie. Musisz tutaj wytrwać. Do godziny 6. <laughs> Dzięki temu wygramy. Naprawdę, nie, no co ty robisz? Chodź, wróć, wróć, wróć. Audio error. Nie, już to przeszliśmy na 100%. Nie, to jest nieuniknione.
Jest! Tak! Jest! Woohoo! Fuck yeah! Udało się, proszę państwa, nareszcie. No. O, czekajcie, już miałem się żegnać, zapomniałem. Jeszcze minigra. Kolejna minigra. Okej. Jak pamiętacie, ostatnio ruszaliśmy się Toy Ban... Nie, tak, Toy Bunny i Toy Freddy. Tym razem jesteśmy Chicą. Toy Chica. Oczywiście z części drugiej. Czy znowu? Dobra, dobra, ale czy poczekajcie, pójdziemy sobie tak więc na dół tym razem. Weszliśmy, okej, jest fioletowy Freddy. Idziemy sobie za nim, okej, o co tutaj chodzi? Fioletowy Freddy. Tak, zaprowadzi nas <coughs> z powrotem na miejsce, gdzie tak, to jest tam, to jest tam. Ja dokładnie to pamiętam. Zobaczcie. Widzicie? Freddy <laughs> rozwalony, Toy Bunny rozwalony. I teraz nie będzie się dało wejść. Oczywiście error. I teraz. Puu! I koniec. Nie wiem, napiszcie mi, jak odczuwacie, co... Nie, no lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie, bo wy już to wszystko wiecie przecież, zapomniałem. Tak więc cóż, proszę państwa, kolejna noc poszła się rąbać i przechodzimy już do nocy czwartej, już jesteśmy na półmetku, można powiedzieć, Five Nights at Freddy's 3. Oczywiście jeszcze sobie przejdziemy te jakieś tam, ja nie pamiętam, jak to się nazywało, te dodatkowe noce, ale sobie je przejdziemy sobie wszystko. Jeśli odcinek ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zapraszam cię bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Jeśli spodobało ci się moje prowadzenie i chciałbyś zobaczyć mnie w akcji, no, to tak trochę dziwnie powiedziałem, a jeśli chciałbyś właśnie oglądać dalej film, jak gram sobie w coś, jak komentuję, bardzo serdecznie zapraszam cię do subskrypcji i oczywiście na fanpage, tak? Polajkowania fanpage, żebyś na bieżąco. I bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam was do grupy na Facebooku, gdzie naprawdę jest bardzo, bardzo duża aktywność moja, jak i moich widzów. Rozmawiamy sobie, udostępniamy różne rzeczy. Naprawdę <coughs> można się umawiać na wspólne nagrywanie, na przykład jakieś, nie wiem, pogadanki różne. Naprawdę, naprawdę świetna atmosfera, zapraszam bardzo serdecznie. Oraz też zapraszam na serwer TeamSpeak. Nasz serwer TeamSpeak, który robię z dwoma pozostałymi youtuberami, tak, tak, chyba z dwoma. No. Więc serdecznie zapraszam, IP będzie teraz na ekranie lub też w opisie, właśnie ktoś do mnie idzie tutaj w grze. Ale dobra, my się z wami żegnamy i pamiętaj, chcecie widzieć w kolejnym materiale, tak więc pa pa!